Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy przy niedzieli. Bardzo miło, że wpadłeś i od razu zachęcam na początek do zostawienia łapy w górę pod tym filmem. Jeden mały gest pomaga tutaj wszystko rozwijać, także serdecznie dziękuję każdemu za każde kliknięcie. No są mocne propozycje na dzisiaj, co tu dużo mówić. Są mocne propozycje i akurat tak się ułożyło, że propozycje od osób, które wszystkie swoje kupony podawane na YouTubie na razie trafiły. 8 takich osób, ale zanim do kuponów przejdziemy, no to chciałbym tutaj przypomnieć, że Betclic, uwaga, przedłużył swoją promocję na grę bez podatku. Tak wam się to spodobało, że stwierdzili, no lecimy do odwołania, bo miało być chyba do zeszłej niedzieli, o ile mnie pamięć nie myli. No i faktycznie jest przedłużona, więc Betclic ten 12% podatek bierze na swoje typerskie barki cały czas. Jeżeli ktoś jeszcze się nie skusił, zobaczycie generalnie na kilku kuponach, jaka to jest różnica, jeżeli się gra bez tego podstawowego podatku, no bo teraz na przykład dzisiaj są takie osoby, które omijają podatek od wysokich wygranych i omijają ten dodatkowy, ten normalny podatek, który Betclic bierze na siebie, nie? Więc jeżeli ktoś generalnie nie korzystał, to informacyjnie jest do odwołania gra bez podatku, a jeżeli ktoś w ogóle nie ma konta w Betclicu, to też można to konto sobie założyć z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i z gry bez podatku korzystać, więc jeżeli ktoś by chciał, no mówię, to jest na chwilę obecną do odwołania, też nie wydaje mi się, żeby tak, wiesz, z dnia na dzień powiedzieli, dobra, koniec, zamykamy, tylko dadzą jakiś deadline. Myślę, że na razie można się bawić, jak ktoś chciałby skorzystać, bo to zawsze jest oszczędność pieniądza, więc osoby zainteresowane, które w ogóle nie mają konta, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, a wszystkim tym, którzy konto mają, przypominam, no bo jest to promocja dla wszystkich graczy, nowych, obecnych, przyszłych, także można działać. Słuchajcie, zanim przejdziemy dalej, oczywiście zapraszam do naszej grupy na Facebooku, na naszego Instagrama, na Discorda, na dwa nasze pozostałe kanały, Strefa Typów, Strefa Typerów, wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem, oczywiście jesteście mile widziani. I lecimy z konkursem Kasiora w Betclicu do zgarnięcia, takie klasyczne dwie dychy na kupon. Co trzeba zrobić, żeby o te dwie dychy powalczyć? Po prostu subskrybować kanał Obstawiamy trzeba. Ty, łapę w górę zostawić tutaj pod filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Realem Madryt a Barceloną. Dopisujecie swój nick gracza z Betclica, typujecie do 21, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic. Nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. I słuchajcie, możemy przechodzić do meritum tego materiału. Komentarze oczywiście do waszej dyspozycji. Kto chce, ten bierze udział w konkursie. Serdecznie zapraszam. Przechodzimy do meritum tego kolejnego materiału na kanale. Obstawiamy no dzisiaj 8 kuponów od osób, które już typowały. Niektóre osoby po jednym kuponie, są osoby, które dwa razy podawały, trzy razy podawały. Wszystko na razie trafione. Mam nadzieję, że jak najwięcej osób z tego grona tutaj przedłuży dzisiaj swoją serię, albo dopiero tą serię zbuduje tak naprawdę i że coś tam po prostu siądzie. Zaczynamy od kuponu Igora, raz typowane, trafiony ten kupon, 1295 profitu.
No i mamy na sam start mocną wizję, bo jest za tysiaka, tutaj akurat w tym przypadku jest gra bez głównego podatku, ale oczywiście wchodzi podatek od wysokich wygranych, no bo tutaj Igor nie rozbił kuponu, powyżej 2280 PLN-ów na jednym kuponie, no to automatycznie wskakuje ci podatek od wysokich wygranych. Ale co my tutaj mamy? Oczywiście spotkanie Realu Madryt i Barcelony pod overa 2,5 goli, pod BTTS-a, pod zwycięstwo Realu Madryt, gol, minimum jeden gol w pierwszej połowie, dodatkowo minimum jeden gol gospodarzy w pierwszej połowie, to w sumie mógł dać tylko gospodarzy i tak by się, to nie zrobiłoby różnicy, no ale mniejsza o to. I Jude Bellingham ma strzelić dzisiaj gola. To takie sklejki, takie MyCombi, to już są kupony wizjonerskie. Mi się oczywiście one bardzo podobają. Ostatnio nawet jeden taki siadł, z tego co pamiętam, z kursem 5 coś, z jednego meczu też. No więc tutaj wymyślił sobie taką sklejkę na dzisiaj, szanowny pan Igor. Wiadomo, że ciężko będzie tutaj <laughs> nabudować serię, bo to nie jest łatwy kupon, nie? To umówmy się, tu generalnie jest tyle rzeczy, tyle rzeczy musi się wydarzyć z jednego meczu, żeby to się zazieleniło, że to wcale nie jest jakaś prosta sprawa. To o tym oczywiście proszę pamiętać. Dalej mamy kupon od Jakuba i Jakub to tutaj wyrasta nam na dobrego zawodnika. Na razie na spokojnie 3 kupony podane, ale wszystkie trafione, 4560 zł czystego profitu z tych trzech kuponów udało się ugrać. Też tysiak pakowany, ale tu już poniżej podatku od wysokich wygranych. Normalnie, ładnie, bez podatku dodatkowego grany kupon za kafla, słuchajcie. Za kafla tutaj mamy propozycję na 2182. Obie drużyny mają strzelić gola w spotkaniu Paris Saint-Germain i Lyonu. Mi generalnie podoba się ten typ. Podoba mi się ten typ, bo jeżeli chodzi o ofensywę Paris Saint-Germain, chyba nikt się nie martwi o strzelanie goli tutaj, tak mi się wydaje przynajmniej. No a jeżeli chodzi o Lyon, to oni ostatnio są naprawdę w piłkarskim gazie. 5 ostatnich meczów to są 4 zwycięstwa. W międzyczasie przydarzył się remis z Reims. Bardzo dobrze grająca drużyna też w tym sezonie, jak na tą drużynę, no ale ostatnie spotkanie z Brest Lyon wyciągnął na 4-3, chyba w ostatnich minutach tam z karnego, 15 minuta doliczonego czasu gry. Mental musiał tam naprawdę wystrzelić bardzo wysoko. Też mi się wydaje, że z Paris Saint-Germain powalczą. Może nie wygrają, ale wydaje mi się, że ten gol jest tutaj w zasięgu. Do tego zwycięstwo Liverpoolu. No i właśnie, wiem, że jest część osób, która ma problem z tym Liverpoolem. Czytałem też komentarze po tym meczu z Atalantą rewanżowym, że coś tam się wypaliło, że dobrze, że jest ta zmiana trenera, bo skończył się pomysł. Nie wiem, czy to tak bym też tutaj mówił o ekipie The Reds. W każdym razie oni pozostają w grze o mistrzostwo, to jakby nic się nie dzieje na razie na tym angielskim podwórku. Oczywiście City ma teraz troszkę lepiej, przynajmniej przed 33. kolejką. Tutaj jest propozycja na to, że po prostu Liverpool z Fulham wygra. Z Fulham, które też ostatnio przełamało tą gorszą serię, wygrali 2-0 na wyjeździe z West Hamem.
No zobaczymy, czy ten Liverpool po odpadnięciu z Atalantą mentalnie się pozbiera i dalej będzie w grze o mistrzostwo. Jakub, grając o czwarty trafiony kupon z rzędu, myśli, że tak. Dalej mamy kupon od Adama. O, i tu będzie fajnie. Adam dwa kupony podał, dwa kupony trafił, 5756 profitu, bardzo ładny profit, bo mocne, mocne granie było. I tutaj mamy idealny przykład na to, pokazane, jak ominąć oba podatki w Betclicu. To znaczy, no jednego nie musisz omijać, bo Betclic bierze podatek na siebie, ale tutaj rozbijając 3 razy 800 na 3 kupony jest ominięty podatek od wysokich wygranych, bo na jednym kuponie nie ma powyżej 2280 PLN-ów, więc to jest idealny układ, idealnie pokazane, jak omijać oba podatki, jest git. I właśnie tak możecie sobie to robić na przykład w Betclicu do odwołania, jeżeli ktoś by chciał, nie? Zwycięstwo Stuttgartu, który oj, też tutaj pozostaje w grze o wysokie cele, na pewno o Ligę Mistrzów, bo oni aktualnie trzecie miejsce przed 30. kolejką. Wiadomo, że Borussia Dortmund się tutaj czai z tyłu, to jest tylko 7 punktów straty. No i tak naprawdę Stuttgart może być jeszcze wiceliderem przy sprzyjających wiatrach, bo ten Bayern Monachium jest pewnie do kulnięcia w jakimś tam sprzyjającym układzie, nie? Jest do kulnięcia. No gra Stuttgart na wyjeździe z Werderem, który w 5 ostatnich meczach 4 razy przegrywał, więc tutaj jakby przeciwnik idealny pod to, żeby ich huknąć i zainkasować komplet punktów. Dorzucone rożne w meczu Borussii Dortmund i Bayeru Leverkusen. Turbo ciekawe spotkanie, czyli mamy takiego dubla na Bundesligę generalnie od Adama. Ostatnie mecze, słuchajcie, Borussii Dortmund to 8-6, 16, 11, 11 kornerów. Nie najgorzej. Ostatnie mecze Bayeru Leverkusen 7-7, 11, 17, 9. Tak samo w jednym i w drugim przypadku. W 5 ostatnich meczach po 3 razy kryty over proponowany tutaj na tym kuponie od Adama. Niech się zieleni. Dalej mamy kupon od Jana, raz typowane, raz trafione, 915 PLN-ów i mamy zwycięstwo Aston Villa, która 915 PLN-ów profitu, nie? Aston Villa, która ostatnio też wyszarpała zwycięstwo, no z tym Lille, też po fantastycznym, fajnym meczu generalnie dla kibica oglądającego ten mecz, nie? No bo wiecie, dogrywka w ostatnich minutach, gol na dogrywkę, jeszcze Matty Cash, potem karne, ten szalony, szalony kurde bramkarz Aston Villa też robi zawsze show i więc to tutaj fajnie, fajnie, też mental pewnie Martinez oczywiście. Mental zawodników Aston Villa poszybował do góry, no i też trzeba powiedzieć, że Aston Villa no walczy dalej o Ligę Mistrzów na przyszły sezon, bo oni przed 34, dla nich 34 kolejką ma 3 punkty przewagi nad Totkami, Totki mecz rozegrany mniej, no ale tutaj wszystko jest na zapałki, nie? Więc trzeba wygrywać takie mecze, nawet z ciekawie grającym Bournemouth i tak tutaj twierdzi Jan. Mamy Botim to Scora w lidze francuskiej, kolejne ciekawe spotkanie Brest z Monaco, więc tutaj pojedynek, można powiedzieć na szczycie tabeli, mimo że żadna z tych ekip nie jest liderem, no ale Brest drugie miejsce, Monaco trzecie miejsce. Raz, że pojedynek gdzieś tam może nawet o wicemistrzostwo kraju i na pewno walka o Ligę Mistrzów dla jednych i drugich, bo tutaj grupa pościgowa też jest jakby mocna, a tylko trzy pierwsze miejsca dają rundę grupową Ligi Mistrzów, jeżeli chodzi o Ligę Francuską, więc tutaj obie drużyny mają strzelić gola i mamy Legię z podpórem i overem 1,5 gola na własnym terenie ze Śląskiem. Obie ekipy bez jakiejś stabilnej formy, nie? Nie grają długofalowo dobrze i no i wydaje mi się, że tutaj pod własny teren jest grane u Jana, że Legia tego po prostu nie przegra i minimum 2 gole w meczu zobaczymy.
Więc coś takiego, taki trebel. Dalej mamy kupon od Wojtasa. Wojciech jeden kupon podany, jeden kupon trafiony, 3083 profitu. Ej, wizja, tu jest ciekawa wizja i to też jest fajny przykład, bo 1100 zł razy 2, czyli ominięty podatek od wysokich wygranych, jest ładowany na zwycięstwo Atletico Madryt. I patrz, nawet mimo tego, że nie ma 2,28 kursu, wiadomo, to jest kurs do podwojenia, nie? W podatku, z podatkiem w Polsce. No to tutaj z racji tego, że Betclic bierze ten podatek na siebie, o którym mówiłem na początku filmu, no to tutaj grasz sobie takie 1,90, 1,95 i masz prawie podwojenie stawki, nie? No bo grasz bez podatku, więc to jest jakby układ idealny, jak ktoś też takie single ładuje, na przykład jak Wojciech, bo mamy zwycięstwo Atletico, które oczywiście odpadło z Borussią Dortmund, z Ligi Mistrzów, ale pozostają w grze o Ligę Mistrzów na przyszły sezon. Fajnie, bo mamy już taką fazę sezonów, że dużo rzeczy się klaruje i wiemy, o co kto finalnie będzie walczył. Tutaj przed 32. kolejką Atleti 61 punktów, Athletic Bilbao na piątym miejscu, to już nie jest Liga Mistrzów, punktów 57, 4 punkty różnicy. Musisz wygrać spotkanie z Alaves, które 3 ostatnie mecze dostaje w łeb i nie ma dobrej dyspozycji, jak walczysz o Ligę Mistrzów. Popieram tutaj Wojtasa i mam nadzieję, że to będzie fajnie złapany singiel w Betclicu właśnie też pod grę bez podatku. Jakby tu trzymam bardzo mocno kciuki. 3 kupony jeszcze przed nami. Robert dwa razy typował, trafiał dwa razy, więc fajnie. 1872 profitu. Ty, i mamy trebla na rzuty rożne, nie? Rzuty rożne w meczu Toulouse z Marsylią. Czytam statystycznie dla osób ciekawych, jak rożne w ostatnich meczach tych ekip wpadają. Toulouse, ostatnie mecze 12, 7, 15, 8, 6, Marsylia 14, 13, 6, 8, 9. Nic jakiegoś tam fascynującego, jeżeli chodzi o overy. Dalej mamy spotkanie Almeria-Villarreal. Almeria 6, 7, 14, 9, 7. Tak średnio. Villarreal podobnie średnio. 4, 6, 8, 12, 15. Na razie mamy dwa takie mecze, gdzie nie ma jakiejś mega ciągłości. Oczywiście ja wiem, to jest tylko sucha statystyka, ale mamy jakiś punkt zaczepienia. Mamy dwa takie mecze, gdzie nie ma z meczu na mecz kręconych niesamowitych overów, nie? I jest jeszcze spotkanie Monzy, proszę ciebie, z Atalantą i tutaj Monza ostatnio, no Monza ciut lepiej, 10, 7, 9, 10, 11, no ale za to Atalanta 3, 9, 6, 8, 12. Moim zdaniem, ale to tylko moje zdanie, dałoby się znaleźć na dzisiaj mecze, które ze statystyk wyglądają lepiej pod overy rzutów rożnych. Ale może Robert ma tutaj taką wizję po prostu i twierdzi, zwizualizował sobie jakoś te mecze i twierdzi, że będą overy. Trzymam kciuki. Przedostatni kupon jest od Miłosza. Jeden podany, jeden trafiony, 1302 profitu i mamy za 700 ładowane. Frosinone, o też rzuty rożne, ale drużynowe. No tutaj Frosinone to oczywiście ekipa, która bije się o utrzymanie, oni jakieś tam szanse, dobrze mówię? Dobrze mówię. Nie no, pierwsze miejsce spadkowe, więc oni tutaj duże szanse na utrzymanie mają, tym bardziej, że punktują ostatnio. Trzy ostatnie mecze to 3 remisy. Tutaj mamy zaproponowane rzuty rożne w ostatnich meczach 2, 5, 8, 9, 2.
No i do tego BVB lub remis i over 1,5 gola. Dobrze, że jest ten remis, nie? Z Bayerem Leverkusen, bo granie przeciwko Bayerowi, o tak, Leverkusen w tym sezonie, no to jest ryzyko. Jak wiadomo, na podwórku ligowym Bayer ma już mistrza, nic im nie grozi, no a Borussia to ekipa, która walczy o Ligę Mistrzów, więc faktycznie mobilizacja, spina może być odrobinę większa niż w ekipie gości. Faktycznie pamiętajmy, że jest tutaj trzymana passa meczów bez porażki, jest taki remis 1-1 i wchodzi ten typ. To by było dobrze, nie? I jeszcze jeden kupon jest od Karola. A, no bardzo mocna bomba na koniec. Karol raz typował, trafił. 5536 profitu za 3000 zł. Ładowany kupon na 6260 zł. Nisza jest grana. Lokomotiv Zagrzeb albo Lokomotiva Zagrzeb. Już nigdy nie wiem, jak oni się nazywają. Słuchajcie, grają z Dynamem Zagrzeb. Są bardzo mocnym underdogiem. Zobacz sobie, jaki jest kurs na ich gola, nie? Oni grają na własnym terenie. Okej, Dynamo Zagrzeb walczy o mistrzostwa. 66 oczek, Rijeka, która lideruje przed 31. kolejką, 68 oczek, 2 punkty różnicy. Lokomotiva Zagrzeb, piąte miejsce, 44 punkty, ale teraz słuchaj mecze bezpośrednie, ostatnie. 2-2, 3-0 dla Lokomotiwy Zagrzeb na wyjeździe, 2-1 dla Dynama Zagrzeb, 2-1 dla Dynama Zagrzeb, 3-1 dla Dynama Zagrzeb. Jeżeli nawet ta Lokomotiva przegrywa, nieważne czy gra u siebie czy na wyjeździe, ty to strzelają te gole z tym Dynamem Zagrzeb, nie? Moim zdaniem ciekawie wyszukana propozycja. No i wraca Islandia nasza kochana i tutaj Karol od razu łapie overka w meczu Wikingura z Breidjabikiem. Jeżeli ktoś tutaj dłużej jest z nami na kanale, to doskonale wie, że ta Finlandia to jest grana pod overy na potęgę. Na potęgę i bardzo często to oddaje. Nie, na początku sezonu jeszcze można ciekawe kursy złapać, ale tutaj wystarczy sobie zerknąć. Wiadomo, że te mecze bezpośrednie head to head, bo to dopiero trzecia kolejka. Nie zawsze są wyznacznikiem, ale słuchaj, jakie wyniki. 3-1, 5, 3, 2, 2, 3, 2, gdzieś tam 1-0, 3-0, 1-1, 3-0. Często kręcone overy i nie dziwi mnie, że akurat w takim meczu Karol łapie overa. Trzymam kciuki, bo mocno grany kupon. Na koniec Ci jeszcze przypominam, że możesz sobie grać bez podatków w Betclicu do odwołania. Dzisiaj na kilku tych kuponach, które tutaj widziałeś, no jest widoczna różnica i to nie musi być stawka, wiesz, 8000 na kupon. To nawet przy stawce 50 zł zobaczysz tą różnicę, a każda oszczędność, każdy pitos w kieszeni to jest dobra sprawa, więc jakby ktoś chciał sobie w Betclicu bez podatku grać, to stałym graczom przypominam, to też jest dla Was, a nowym graczom mówię, że link do ewentualnego założenia konta, jeżeli chcecie, bo to nie jest żaden mus, ale jeżeli chcecie, to macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Ja za dzisiaj dziękuję, dziękuję, że wytrwaliście do samego końca, dziękuję za zostawioną łapę w górę, zapewne jakaś transmisja na żywo dzisiaj, ale chyba trochę później, chyba koło 13:30, dam znać na pewno na Instagramie. Dobrego dzionka, uśmiechu na twarzy, trzymajcie się, pozdro, siema elo, nara.